Cześć! Wraz z kolejnymi aktualizacjami, które Microsoft wprowadza do swoich rozwiązań chmurowych, stale rozwijany jest aspekt współpracy zespołowej, a więc pogłębianie integracji między systemem E R P Dynamics trzysta sześćdziesiąt pięć Business Central z usługami Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć, a konkretniej Microsoft Teams. W tym filmie chciałbym Ci pokazać, jak proste jest uruchomienie integracji między wspomnianymi rozwiązaniami oraz w czym może Ci ona pomóc. Będąc w Microsoft Teams, kliknij w symbol wielokropka znajdujący się na pasku z lewej strony. Zacznij wpisywać Business Central i wybierz odpowiedni wynik wyszukiwania. W kolejnym kroku kliknij dodaj i w tym momencie, jak możesz zauważyć u dołu ekranu, pojawił się nam symbol Business Central. W niektórych przypadkach przed pojawieniem się ikonki aplikacji wymagane jest zalogowanie się do niej. Po kliknięciu w symbol aplikacji otrzymujemy informację, z którą firmą jesteśmy połączeni, w której to możliwe będzie wyszukiwanie. Jeśli chcesz zmienić środowisko i firmę w Business Central, przejdź w Microsoft Teams do Zespołów, następnie rozpocznij nową konwersację i kliknij prawym przyciskiem myszy w symbol Business Central, po czym wybierz Ustawienia. W tym miejscu możesz sprawdzić, z którym środowiskiem oraz firmą w nim jesteś połączony, jak również zmienić te ustawienia. Jeśli wszystko jest ok, wystarczy, że klikniesz Zapisz i zamknij. I to tyle w zakresie ustawiania integracji. Zobaczmy zatem, jakie daje możliwości i w czym może pomóc w codziennej pracy. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to możliwość wyszukiwania kontaktów bez konieczności wychodzenia z Microsoft Teams. Wpisując na przykład początek nazwy firmy, widzimy, że wyszukiwanie odbywa się po dostawcach, nabywcach i kontaktach, więc łatwo możemy wejść do konkretnego rekordu, który nas w danym momencie interesuje. Po kliknięciu w konkretny wynik, jego kartoteka zostanie dodana do okna wpisywania wiadomości, po czym można ją wysłać bądź przed wysłaniem uzupełnić o dodatkową treść.
Po wysłaniu wiadomości mamy dostępne dwa przyciski i symbol wielokropka. Klikając w symbol wielokropka możemy tą kartę skopiować i wysłać komuś innemu na czacie bądź w konwersacji zespołowej. Dzięki temu, bez wychodzenia z Teams, jesteśmy w stanie szybciej przekazać innym pracownikom niezbędne informacje. Wybierając szczegóły, otwiera się nam okienko kontekstowe Business Central w obrębie Teams, z poziomu którego możemy wykonać dowolne operacje, oczywiście jeśli mamy odpowiednie uprawnienia w systemie E R P. I tak samo jak wcześniej, wszystko mamy w jednym miejscu, nie musimy przełączać się między kartami w przeglądarce, jest to po prostu łatwiejsze i szybsze. Natomiast dla tych, którzy jednak preferują przejście i pracę w Business Central, Microsoft przewidział opcję Otwórz w nowym oknie. Powoduje ona otwarcie nowej karty w przeglądarce internetowej, gdzie jesteśmy przenoszeni do Business Central, a konkretnie do tej danej kartoteki. Niemniej jednak Business Central również posiada możliwość udostępniania w Teams. U góry kartoteki mamy symbol udostępniania, a pod nim opcję Udostępnij w aplikacji Teams. W kolejnym kroku należy udostępnić ten link, czyli wskazać czat bądź kanał z danego zespołu, na którym chcemy ten link, tą wiadomość de facto z tym linkiem udostępnić. Opcjonalnie możesz dodać jeszcze przed linkiem bądź za nim jakąś wiadomość. Jeśli nie jest to w Twoim przypadku konieczne, kliknij Udostępnij, następnie zamknij i przejdź do Microsoft Teams, aby zobaczyć, czy link faktycznie został udostępniony. Jak widać, link bez problemu został udostępniony, natomiast jest to wyłącznie łącze. Większe możliwości mamy, gdy będąc w Business Central, na przykład na kartotece zapasu, kopiujemy adres U R L i wkleimy go do czatu bądź do konwersacji w Teams. Dzięki temu pojawią się nam znajome opcje w postaci przycisków umożliwiające szybsze dzielenie się danymi, jak również możliwość nanoszenia zmian na kartotece, w tym przypadku tego zapasu.
Jak widzisz, uruchomienie integracji między Business Central a Microsoft Teams jest bardzo proste i korzystnie wpływa na codzienną pracę użytkowników poprzez zniwelowanie czasu spędzanego na wyszukiwaniu informacji i przełączaniu się między różnymi rozwiązaniami. Wszystko jest w jednym miejscu, czyli w Microsoft Teams.